Witajcie kochani na kolejnej wizycie w salonie optycznym Vision Expert w Starym Browarze w Lęborku. Dzisiaj pogłębimy temat doboru okularów i skupimy się na kolorach. Jak dobrać odpowiedni kolor oprawek okularów i również opowiem Wam o typach urody. Jestem ciekawa, ile macie oprawek okularów w swojej kolekcji. Pochwalcie się w komentarzach zdjęciami. Pytam o to nie przez przypadek, ponieważ okulary są jak biżuteria. Warto, tworząc stylizację, również zwrócić uwagę na kolor oprawek i dopasować je do całości naszego stroju. Ja właśnie dzisiaj, tworząc stylizację, zwróciłam uwagę na to, że mam złote guziki w marynarce i właśnie do tego dopasowałam okulary. Mam kilka par okularów i bardzo często właśnie je modyfikuję i dopasowuję do danego ubioru. I chciałabym, żebyście również na to zwróciły uwagę, bo często przecież mamy właśnie w kurtkach czy w bluzkach jakieś dodatki, na przykład zamki złote czy też srebrne i później okazuje się jednak, że te okulary nam nie pasują teraz do reszty naszej stylizacji. I również bardzo ważnym elementem jest to, jaką nosimy biżuterię. I to właściwie jest nasz punkt wyjścia, abyście się zastanowiły, czy macie więcej srebrnej biżuterii, czy też złotej. Rozmowa o typach urody jest dość skomplikowana i zaawansowana i aby to pogłębić, aby określić Wasz typ urody, zapraszam Was na indywidualne konsultacje, ponieważ jest to ciężko zrobić tak na odległość, tym bardziej, że też często farbujemy włosy, zmieniamy kolor włosów i też się okazuje, że za tym idzie zmiana typu urody. Jeżeli kupimy oprawki okularów, również może się okazać, że one nam już nie pasują, jeżeli na przykład przefarbowałyśmy włosy na inny kolor. Ale takie podstawowe rzeczy, jakie należy wiedzieć, to rozróżnić ciepłe barwy od zimnych. Wyróżniamy cztery typy urody. Lato, zima są to zimne typy urody i wiosna, jesień. I tutaj w zasadzie taka najtrudniejsza właśnie rzecz to rozróżnić te ciepłe barwy od zimnych, bo nam pasuje cała gama kolorów. I chcę Wam to pokazać teraz na przykładzie okularów. Podzieliłam sobie okulary na takie trzy kategorie i zaczniemy od tych ciepłych barw, które są tutaj w tej środkowej części. I to będą głównie okulary złote, więc jeżeli macie dużo złotej biżuterii, lubicie nosić złoto, macie być może rudy kolor włosów, to jak najbardziej te oprawy będą Wam pasowały. Czyli z pomarańczowymi na przykład dodatkami, ze złotymi. Zobaczcie, złote dodatki mogą być również na bokach, tak? Nie muszą być całe złote oprawy. I to jest też bardzo ważne. Bardzo dobrze jest zwracać uwagę właśnie na te szczegóły, że tutaj na przykład mamy złoty element, tak? Tutaj jest cała złota oprawa.
Tutaj również są oprawki z przodu kremowe, ale z boków właśnie złote. Ta gama kolorystyczna będzie bardzo ładnie komponowała się właśnie z ciepłym typem urody. Ale jeżeli na przykład jesteśmy zimnym typem urody, tak jak ja na przykład zimą jestem, ale mam czasem ochotę właśnie na złote dodatki, to idealnym rozwiązaniem będą na przykład takie połączenia właśnie zimnego koloru, jakim jest czarny, ze złotymi dodatkami, jakie tu właśnie mamy u góry, czy też z boku tych oprawek. Co do czarnego koloru, chcę Wam też powiedzieć o tym, że jest to kolor bardzo przez nas uwielbiany, ale on nie zawsze dobrze sprawdza się, jeżeli chodzi o oprawę okularów. Szczególnie jeżeli mamy tak masywne okulary, ponieważ one bardzo dominują jednak. I odradzałabym je też paniom już w dojrzałym wieku, ponieważ takie oprawy mogą troszeczkę zbyt wyostrzać rysy. Tutaj lepiej zdecydowanie sprawdzą się jaśniejsze oprawy, które łagodzą te rysy. Czarny kolor idealnie będzie pasował Pani zimie i w zasadzie te typy urody najkorzystniej wyglądają w czarnym kolorze. Polecam również takie kolory, czy też rozwiązania bardziej uniwersalne, jak na przykład tutaj ta szara oprawa jest o wiele delikatniejsza, czy też te czarne oprawki, ale już są zdecydowanie też cieńsze. Uniwersalnymi kolorami, które będą też pasowały i zimie, i właśnie tym ciepłym typom urody, właśnie są różne odcienie zielonego, tak jak tutaj khaki, czy tutaj bordo, fiolet, śliwka. Jeżeli lubimy te kolory, to na pewno będą one dobrze wyglądały. Również tutaj ostatnia kategoria to są też takie oprawki wymieszane. No polecam Wam szczególnie czerwone oprawy. Jestem fanką czerwonych opraw i uważam, że powinny się znaleźć w Waszej kolekcji właśnie czerwona oprawa, złota albo srebrna i jeszcze trzecia jakaś w Waszym ulubionym kolorze. I to wtedy wzbogaci Waszą stylizację i pomoże Wam również zmieniać Wasz wizerunek w zależności od nastroju. Wróćmy jeszcze do tych kolorów. Tutaj kolor morski będzie bardzo dobrze w nim wyglądała Pani lato. Różne odcienie też niebieskiego, granatu. Tu jest też taka zieleń wymieszana właśnie z niebieskim. Są to kolory, które możemy właśnie modyfikować w zależności od naszego też nastroju. Na zakończenie chciałam Wam jeszcze powiedzieć o takich praktycznych i technicznych sprawach związanych z doborem okularów, aby zwrócić również uwagę na rozmiar. Czasem są oprawy takie duże, masywne i to jest po prostu ich charakter i takie one mają być, ale nie zawsze pasują do naszej urody, więc zwróćmy na to uwagę, żeby jednak oprawa nie była zbyt masywna, za duża również. Jak również zwróćmy uwagę na grubość szkieł i doradźmy się tutaj przede wszystkim optyka, fachowca, Bo nie zawsze oprawa, którą wybierzemy, będzie grała z grubością szkieł. Po prostu nieraz nie da się tego pogodzić, aby ta oprawa korzystnie wyglądała. I ostatnia taka rzecz, antyrefleks. Ja dopiero zwróciłam uwagę na to, nagrywając ten film, i pokażę Wam, o co chodzi. Jeżeli nie mamy szkieł z antyrefleksem, to zobaczcie, wszystko się odbija. I nagrywając film, czy też robiąc zdjęcia, światło bardzo się odbija. Więc nie tylko antyrefleks ma znaczenie przy tym, kiedy używamy właśnie komputera, tak, czy też oglądamy telewizję, ale nawet zobaczcie w takich elementach związanych tutaj właśnie z robieniem chociażby zdjęć. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.